Siemano, siemano, z tej strony Olgierdano. No po tym jak nagrałem artykuł w Radiu Zet mówiąc, jakie rzeczy się dzieją wokół śledztwa, co wyrabiają osoby, które wykorzystywały i znęcały się nad Kononowiczem. Po artykule w Radiu Zet pojawił się też artykuł w Onecie, później na stronie Polsatu oraz na Facebooku Polsatu, który ma bardzo duże zasięgi. Rafałek oczywiście nie wytrzymał ciśnienia i zwyzywał pana redaktora Makarewicza, to tak jak tutaj macie na tym screenie. Ja oczywiście zamieściłem tego tweeta, tutaj jestem cytowany przez pana Makarewicza, bo zamieściłem tweeta, żeby pokazać, oznaczyłem tam pana Makarewicza, że chcę poinformować też wszystkich tam dziennikarzy wokół tematu, którzy powinni zobaczyć, do czego ci ludzie są zdolni. Więc nie dość, że cała otoczka śledztwa, co się dzieje, co robi prokuratura, czego nie robi, weszła do mainstreamu bardzo mocno. Ludzie się tym interesują, jak widać, bo to są główne informacje na stronach, na przykład na Onet, na Onecie była to druga informacja po rekonstrukcji rząd, rządu, więc e, oprócz tego też dziennikarze pojedynczy e, zaczynają tutaj bardziej wnikliwie na to patrzeć, co mnie bardzo cieszy. E, więc tyle z mojej strony, do usłyszenia.